Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład na nów księżyca dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego dla znaków powietrznych Bliźnięta, Waga, Wodnik. Proszę pamiętać, że jest to rozkład kolektywny i nie każdy odnajdzie się w tym przekazie. Bliźnięta. Jaki potencjał niesie ten nów księżyca dla osób spod znaku bliźniąt? Gdzie jesteś teraz? As mieczy. Jesteś yy, w momencie, kiedy dostajesz jakąś wskazówkę, jakąś bardzo ważną informację, a może nawet zaczynasz myśleć po nowemu w jakiejś sprawie, a może tu podpisujesz jakiś ważny kontrakt, może wygrywasz jakąś sprawę, może coś ucinasz i zakańczasz. W każdym razie jest to bardzo ważny intelektualnie moment. Może to być triumf życiowy, wygrana w jakiejś sprawie. W każdym razie jest to taka informacja, wskazówka bardzo ważna i spróbuj ją jakby zdefiniować, która informacja i wskazówka na ten moment jest bardzo ważna. Co pragnie się w Tobie odrodzić, czyli co jest gotowe na nowy początek? Świat. W związku z tą informacją, wskazówką, jakimś takim nowym, intelektualnym początkiem, ty coś zakańczasz, jakiś bardzo duży cykl swojego życia, może jakiś projekt. Stajesz się osobą pełną. Twoje życie zatacza koło. Ten krąg jest jakby domknięty i wraz z tym zakończeniem tego ważnego cyklu w swoim życiu otwierasz się na nowy początek. Co warto puścić i rozpuścić? Co warto puścić i rozpuścić?
Może odważyć się na jakieś nowe działanie, bo to zamknięcie cyklu będzie wymagało jakiegoś Twojego zdecydowanego podejścia, odważnego. To jest taki drugi as, czyli informacja, wskazówka, a teraz szansa na pozytywne działanie zgodnie z tym, co Ci w duszy gra, co jest ważne dla Ciebie, co jest tą Twoją pasją. Czyli może warto puścić, rozpuścić jakieś, jakieś wstrzymanie, jakieś e, wstrzymanie działania, e, być może takie opóźnianie czegoś. Teraz jest czas na odważne działanie. Intencja na nów. Twoją intencją jest koło fortuny. No, chcesz po prostu wygrać, jak w kasynie, na ruletce życia. Pragniesz jakiejś dobrej, pozytywnej zmiany. Pragniesz, aby energia w Twoim życiu się zmieniła na lepszą, na energię sukcesu. A, a może pragniesz tej zmiany w związku z tym, że zamykasz jakiś ważny cykl w swoim życiu, to tutaj jest nowe działanie i taka bardzo duża zmiana w Twoim życiu. Nie na każdą zmianę możesz mieć wpływ, ale jesteś gotowy na tą zmianę w swoim życiu. Co Cię wewnętrznie wspiera? Intuicja, spokój, wiedza, a nawet cierpliwość, <clears throat> jeżeli trzeba na coś poczekać. A co jest z zewnątrz pozytywnym wsparciem? Diabeł. Jest tu jakaś osoba, która może mieć bardzo mocny wpływ na ciebie, ale to może być wpływ pozytywny i negatywny, więc bądź uważny, aby to wsparcie, które może na pierwszy rzut oka jest pozytywne, nie okazało się jakąś toksyczną pułapką. Więc po prostu być, bądź uważny, co dzieje się wokół ciebie i jacy ludzie się wokół ciebie kręcą. Być może będziesz w stanie odkryć, kto jest tą osobą, która tutaj może przynieść problemy, jeżeli będziesz uważny, więc możesz Zapobiec jakiejś pułapce życiowej, w którą mógłbyś wpaść. Jaka afirmacja będzie Cię wspierać na ten nów księżyca? Otwieram się na nowe możliwości i pozytywne zmiany. Tak więc jesteś gotowy na te zmiany, na nowe możliwości, ponieważ zamknąłeś, zamykasz jakiś cykl w swoim życiu i wraz z tym zamknięciem przychodzą nowe rzeczy do Twojego życia. I taki rozkład jest dla bliźniąt na nów księżyca. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, papa. Pa. A teraz zapraszam na rozkład z okazji nowiu księżyca osoby spod znaku wagi. Jaki potencjał niesie ten nów księżyca dla Ciebie? Waga. Gdzie waga jest teraz? Waga zajmuje odpowiedzialne stanowisko, pełni jaką ważną rolę w życiu innych ludzi, zarządza, kontroluje. Być może spełnia się jako głowa rodziny, jako ojciec. Być może podejmuje bardzo istotne a, decyzje odnośnie swojego życia i również to ma wpływ na innych ludzi. Jeżeli to jest mężczyzna, ogląda, to tutaj jesteś w takiej mocy kontroli nad swoim życiem, nad sytuacją życiową. A twoja pozycja jest bardzo dobra, wysoka wręcz. A kontrolujesz swoje życie, załatwiasz, zarządzasz. No po prostu wszystko je, idzie dobrze po twojej myśli, ponieważ wkładasz dużo pracy. Co pragnie się w tobie odrodzić, czyli co jest gotowe na nowy początek? Sześć kielichów. E, jakieś wspomnienie o kimś, o czymś, o osobie może z przeszłości, może jakaś osoba powraca z przeszłości, może jakaś przyjaźń się odnawia. Coś, co dotyczy przeszłości, pragnie się w tobie odrodzić i jest gotowe na nowy początek. A może też w tobie odradza się taka chęć bycia na luzie, um, w równowadze. Chęć też takiego o, troszkę nie brania życia zbyt poważnie, tak jak ten cesarz. Co warto puścić, rozpuścić śmierć. To, co ma się zakończyć, pozwól, aby się zakończyło. Zamknij jakiś etap w swoim życiu, który już e, nie ma potencjału. Tutaj mogą być rozstania, zakończenie relacji. To, co ma być puszczone, oczyszczone z Twojego życia, pozwól sobie na zamknięcie, usunięcie i bądź gotowy na nowe zmiany, na nowy rozdział w Twoim życiu. Intencja na nów. Twoją intencją jest kochać. <laughs> Um, pozwolić sobie na emocje, na uczucia, na doznania romantyczne, na randki, na miłe, miłosne uniesienia. Może masz na myśli nową relację, może masz na myśli jakąś osobę, aby tutaj oddać się <laughs> takiemu romantycznemu oddziaływaniu. Co Cię będzie wspierać? Osiem buław. Bardzo pozytywna energia, która płynie od Ciebie. Taki dynamizm działania i chęć e, nawiązania kontaktów, e, wysyłania wiadomości, chęć po prostu e, nadawania sprawom odpowiedniej dynamiki i po prostu doprowadzenia tych spraw do pozytywnych zakończeń. I ta energia jest w Tobie, jest taka gotowość do przyspieszenia, a może też być chęć podróży, chęć przemieszczenia się gdzieś, wyjazdu. Zewnętrzne wsparcie, mag. Może być koło Ciebie osoba bardzo taka e, inteligentna, posiadająca wiedzę i możliwości, i ta osoba może Cię wspierać, może Cię wesprzeć, jeżeli masz jakiś problem, bo ta osoba umie załatwić prawie wszystko.
I jaka tutaj jest afirmacja dla wagi na ten czas około nowiu księżyca aż do pełni. Otwieram się na uzdrawiającą moc we mnie, czyli spróbuj odnaleźć w sobie ten potencjał, tą siłę, tą moc, która, która niejako może cię uzdrowić, bo my jako ludzie mamy tą moc uzdrawiającą w sobie, ale trzeba ją umieć odnaleźć i się z nią połączyć. I taki jest rozkład dla wagi. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, papa. A teraz zapraszam osoby spod znaku wodnika na rozkład z okazji nowiu księżyca dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaki potencjał niesie ten nów księżyca dla wodnika? Gdzie wodnik jest teraz? Bo wodnik jest w jakiejś miłosnej, romantycznej, energetycznej więzi z kimś, w miłosnym uniesieniu, w jakiejś miłosnej relacji, w jakimś świetnym partnerstwie. Wygląda na to, że wodnik jest zakochany, uzależniony od energii osoby, z którą czuje więź, przyciąganie, pasję i pożądanie. Jest to stan miłosnego, romantycznego, energetycznego uniesienia, zaangażowania, takie czucie miłosnego impulsu do głębi całym sobą. Co pragnie się w tobie odrodzić, czyli co jest gotowe na nowy początek? Pragniesz postawić granice, może komuś, może sobie. A pragniesz zawalczyć o to, w co wierzysz, zawalczyć o to, co ci się należy. Pragniesz pokazać, kim jesteś, swoją wartość, swoją siłę, swoje zdolności. Um, czyli taka wiara w siebie, w swoją moc, wiara w swoje możliwości. Co warto puścić, rozpuścić? Paź monet.
Może niekoniecznie być taką osobą praktyczną, uziemioną. Może czasami trzeba zrobić coś spontanicznie, bez przemyślenia. Nie tak, że wszystko jest według planu, zaplanowane, dopięte na ostatni guzik. Po prostu bądź spontaniczny, działaj spontanicznie. Czasami zrób coś, co nie jest zaplanowane. Intencja na nów. Twoją intencją jest dziesięć kielichów. Bycie osobą szczęśliwą, poczucie się osobą spełnioną emocjonalnie, osobą, która się świetnie czuje w danych okolicznościach, sama ze sobą lub z innymi. Takie poczucie, że twoje emocje są zaspokojone, są w harmonii. Jesteś po prostu osobą szczęśliwą. To jest twą, twoją intencją. Poczuć się osobą szczęśliwą, zadowoloną, spełnioną emocjonalnie, taką też docenioną przez innych. A twoje wewnętrzne wsparcie. Arcykapłan, wiedza, mądrość. W tobie jest bardzo dużo wiedzy. I masz tutaj takie predyspozycje do bycia doradcą, mentorem, psychologiem, nauczycielem, profesorem na wyższej uczelni, mentorem. W tobie są te zdolności, też możesz po prostu jakby korzystać z tej swojej wewnętrznej wiedzy dla siebie. Zewnętrzne wsparcie, które się pojawi na twojej drodze, by cię wesprzeć. Król monet. Jakiś może doradca finansowy, szef firmy, partner odpowiedni, ktoś bardzo solidny, praktyczny, e, który pracuje ciężko na swój sukces. To może być taka osoba, która właśnie może zostać tym twoim partnerem do relacji, ale może też być, że pomoże ci w twoich planach, działaniach. To może być na przykład szef banku, który udzieli ci pożyczki, jeżeli taką potrzebujesz na swoje przedsięwzięcia.
Ktoś bardzo solidny, komu możesz zaufać, który cię wesprze. A jaka jest afirmacja dla wodnika, która może tutaj pozytywnie zmienić energię wodnika? Jestem osobą spełnianą, kochaną i szanowaną. No właśnie, masz taką potrzebę, aby poczuć się taką osobą spełnioną. Um, I ktoś, że też jakby cię wspiera i obdarza uczuciami i szanuje cię przede wszystkim. I taki jest rozkład dla znaków powietrznych, bliźnięta, waga, wodnik. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa pa.